Cześć lwy, witam Was w tarocie tygodniowym od 17 do 23 listopada. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie, co Wam przyniesie. Czyli zacznijmy od tego, co jest do osiągnięcia. Cesarz może chodzić o podjęcie jakiejś bardzo ważnej dla Was decyzji, ale też takiej decyzji ostatecznej. Może chodzić o to, byście byli odważni, pewni siebie, zdecydowani w tym tygodniu. Nie wiem, czy na ten tydzień też Wam nie wychodziło właśnie podobnie. Być może kontynuacja jakiejś decyzji. W każdym bądź razie cesarz może mówić również o załatwianiu jakichś spraw urzędowych, więc może jakaś rozmowa z urzędnikiem. Natomiast może chodzić o kogoś spod znaku barana, może chodzić o ojca lub partnera i to będą osoby, które w jakiś sposób mogą Was w tym tygodniu wspierać, pomagać Wam w jakichś pomysłach, przedsięwzięciach. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Będziecie stawiać na siebie, na swoje. Nie pozwolicie po prostu tutaj komuś wejść Wam na głowę, tak? Siódemka buław mówi o takiej obronie, o tym, że bronimy swojego celu, swoich planów, czasem kogoś, więc będziecie walczyć o swoje. Może być takie wydarzenie, że będzie jakaś konkurencja. Na przykład tu może chodzić o pracodawcę, rozmowa z pracodawcą bardzo ważna i faktycznie będziecie musieli stawić czoła na przykład różnego rodzaju jakimś testom, powiedzmy, tak, jakiemuś egzaminowi na przykład, ale może chodzić o konkurencję po prostu na rynku pracy. Siódemka buław może sugerować również, że będziecie w tym tygodniu, będzie Was bardzo trudno też do czegoś przekonać lub żebyście zmienili zdanie, na przykład w jakiejś kwestii, w której już tutaj uparliście się i bronicie czegoś, więc jakieś argumenty mogą padać w tym tygodniu i no i tu mogą być jakieś takie może nie tyle kłótnie, ale jakieś takie sprzeczki, odrzucanie, przerzucanie się argumentami, więc jakieś takie rozmowy, no czasem troszeczkę bardziej ostre, czasem mniej, natomiast no każdy będzie chciał przedstawić swoją wersję zdarzeń, wydarzeń, sytuacji, ale nie każdy każdego dopuści do głosu. No 7 buław to taka karta obrony. Zobaczymy, czego będziecie bronić. Niespodzianka. Czwórka monet. Czwórka monet, karta, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa, stabilizacji. Może ktoś o to właśnie będzie walczył. Może o jakieś właśnie bezpieczne zabezpieczenie, jakąś umowę, na przykład w pracy, żeby czuć się bezpiecznie, żeby móc na przykład wziąć jakiś kredyt, tak? Potrzebna jest jakaś umowa, konkretna umowa i może o to ktoś będzie walczył. A może po prostu o podpisanie dobrej umowy lub w ogóle podpisanie umowy korzystnej dla Was. Takiej, która daje właśnie stabilizację. Być może pracowaliście na przykład na umowę Na umowę, na przykład zlecenie albo jakąś taką umowę początkową, powiedzmy przygotowawczą jakąś taką i teraz jest czas na to, żeby przejść na stałą umowę, więc gdzieś tutaj może być takie zadbanie o swoje interesy po prostu. I to niespodzianką może być to, że Wam się to uda po prostu. Czwórka monet mówi o takiej stabilizacji, o bezpieczeństwie, ale mówi też o tym, że możecie coś zaoszczędzić. To może być niespodzianka dla Was, być może oszczędzacie na jakiś cel, na to, co chcecie sobie kupić gdzieś w niedalekiej przyszłości i może no, przeliczycie sobie, uda się Wam zaoszczędzić. Możliwe, że niespodzianką będzie dla kogoś na przykład dowiedzenie się o jakichś dodatkowych środkach finansowych i to będzie takie wow, super fajne. Także ktoś tu może przeliczać swoje oszczędności też i też dobrze na tym wyjść, więc gdzieś też to może być jakaś niespodzianka. Zobaczmy, tu jakiś prezent też może być oczywiście od kogoś w tej czwórce monet, więc też jakiś prezent czy jakieś pieniążki możecie dostać od kogoś. Może zwrot po prostu z jakiegoś urzędu i też będziecie zadowoleni. Na co, na kogo uważać? Dwójka mieczy, na podjęcie decyzji bez, jeśli nie wiecie wszystkiego. O, jeśli są jakieś takie kwestie, tematy, które jeszcze nie zostały rozstrzygnięte, czegoś do końca nie jesteście pewni, do czegoś nie jesteście przekonani, no to trzeba uważać tutaj na podjęcie decyzji, więc ja bym powiedziała, że uwaga na podjęcie decyzji w ciemno albo na podjęcie decyzji właśnie bez przemyślenia, bez przekalkulowania pewnych rzeczy, bez analizowania na przykład jakiejś sytuacji, więc gdzieś tutaj no, może chodzić o jakiś właśnie wybór i po prostu Wy się możecie zdecydować tak na ślepo troszeczkę na ten wybór, więc na to trzeba uważać. No i też uwaga na to, że nie będziecie podejmować jakiegoś wyboru. Dla niektórych lwów może być taka opcja, że pojawią się jakieś możliwości, ktoś Wam coś zaproponuje, na przykład jakąś pracę, czy też współpracę, może jakiś awans i Wy będziecie się zastanawiać. Niby słusznie, bo chcecie podjąć dobrą decyzję, chcecie wiedzieć jak najwięcej. Więc gdzieś tutaj, no, dlatego mówię, że trzeba podjąć decyzję w sposób świadomy, odpowiedzialny, a nie tak po prostu troszeczkę mówiąc, no, na ślepo, tak? Nie znając szczegółów jakiejś umowy na przykład, warunków jakiejś umowy. Rada.
Walcz o swoje. Piątka buław, podobna do energii siódemki buław, walcz o swoje. Oczywiście tutaj też jest taka kwestia, że jeżeli widzicie, że ta walka nie ma sensu, że to jest walka jak grochem o ścianę, że to i tak nic nie wskóracie, to warto odpuścić czasem. Natomiast mimo wszystko uważam, że trzeba spróbować powalczyć o swoje, tym bardziej, że tu macie pokazane w siódemce buław, że będziecie o coś walczyć i trzeba spróbować. Natomiast jeśli widzicie, jak będzie przebiegała ta walka, to wtedy dopiero stwierdzić, czy to ma sens, czy nie. Tu może chodzić o to, karty mogą radzić, żebyście się pozbyli też jakiegoś konfliktu wewnątrz, który jest wewnątrz Was. Możecie mieć jakieś takie sprzeczności, które gdzieś tam sprzeczne myśli walczą z sobą i dobrze by było też to w jakiś sposób załagodzić, czy pozbyć się takich konfliktów wewnętrznych. Zobaczmy, jak praca. Trójka monet oraz diabeł. W pracy uwaga na współpracę. Coś będzie nie tak. Dlatego tutaj macie pokazane właśnie, że jeśli chodzi o kwestie zawodowe, ten cesarz mógłby oznaczać faktycznie jakiegoś szefa, prezesa, dyrektora, kogoś bardzo wysoko postawionego lub jakiegoś urzędnika, który po prostu chce być może tak postawić na swoim, czy też poddaje Wam jakąś propozycję i na przykład Wy musicie się na coś zdecydować. Natomiast no, Wy chcecie swoich jakichś tam warunków i walczycie o te swoje warunki, dlatego tu nie warto iść w coś na ślepo, bo jakaś współpraca się nie opłaca, jakaś współpraca może Was wykorzystać, Wasze umiejętności, doświadczenie i nic nie dać w zamian. Możecie słabo zarobić na tej jakiejś współpracy, na przykład na tym, że będziecie komuś pomagać, będziecie kogoś wspierać. Może być tak, że po godzinach prosi Was szef, żebyście zostali albo kogoś pouczyli. Wy kogoś będziecie czegoś uczyć, na przykład jakiejś umiejętności, które Wy posiadacie, a diabeł po prostu ta osoba to wykorzysta potem przeciwko Wam, albo nic z tego nie będziecie mieć. Wy będziecie zostawać po godzinach, pracować nad czymś lub kogoś uczyć, a nie dostaniecie za to nic. Więc diabeł to jest takie, czuje się oszukana, wykorzystana, tak? W jakiś sposób. To są takie kwestie toksycznych ludzi w ogóle, toksycznych relacji, manipulantów, ludzi, którzy chcą osiągnąć coś, nie licząc się z nikim innym. I dlatego trzeba uważać na jakieś współpracę w tym tygodniu, na to, z kim się zadajecie, z kim coś podpisujecie, komu pomagacie, kogo czegoś uczycie właśnie, z kim się wymieniacie jakimiś poglądami, czy też doświadczeniem, czy też umiejętnościami. Więc na to trzeba uważać, na jakieś projekty, przedsięwzięcia, bo ktoś tutaj może tylko patrzeć na to, żeby wykorzystać Was do czegoś. I potem, tak jak mówię, albo nie zapłacić za to, albo po prostu No, możecie mieć taką niezdrową może konkurencję i potem ktoś zrobi to samo co wy, jakiś biznes będzie chciał robić na tym samym, ale już was podpatrzy i jakby będzie mu łatwiej. Więc gdzieś tutaj to wykorzystanie po prostu się tak pokazuje, więc uwaga na jakieś właśnie współpracę, w ogóle propozycje jakieś, bo też tutaj może być taka kwestia. No i na romanse w pracy. Jeżeli szukacie pracy, to też pojawiają się jakieś propozycje, oferty, ale też albo za małe pieniądze, albo ktoś będzie patrzył tylko, żeby Was wykorzystać w jakiś sposób, żebyście najlepiej za darmo pracowali, więc uwaga na takie oferty, bo tu ktoś może chcieć skorzystać z Waszych umiejętności i doświadczenia, ale przy diable to się nie będzie opłacać. Po prostu jeśli już bardzo, bardzo Was do tego ciągnie, takiej współpracy, chcecie z kimś tutaj przyjąć jakąś ofertę, propozycję lub idziecie na jakąś rozmowę, to po prostu niech ta osoba podpisze z Wami umowę jakąś, bo inaczej to po prostu Was wykorzysta. Natomiast relacje dwóch króli, król buław oraz król mieczy. Jeśli chodzi o relacje, to powiedziałabym, że możecie mieć do czynienia z jakimiś dwoma osobami. To oczywiście tu może być partner, tu możecie być wy pokazani również, więc tutaj też to może być. Natomiast no, mam wrażenie, że tu może być jakieś takie starcie troszeczkę, z tego względu, że no i tak jakby jedna osoba chciała drugiej coś wytłumaczyć, a druga... Są takie przeciwieństwa trochę, a druga tak jakby nie chciała słuchać. O, mam takie wrażenie, albo chciała postawić na swoim, więc tutaj są dwóch króli pokazanych, z których każdy coś sobą reprezentuje i każdy chce mieć swoją rację, tak? Więc gdzieś tutaj może być taki zgrzyt, tym bardziej, że no cesarz na karcie wyjściowej no mówi tutaj też, że do osiągnięcia mogą być jakieś kwestie rozmowy, porozumienia, stawiać na swoje, więc tutaj może być kwestia tego, że partner czy partnerka będzie próbowała Was w jakiś sposób do czegoś przekonać, niekoniecznie będziecie się z tym zgadzać. W ogóle jakieś sprawy urzędowe się pokazują, może sądowe, może rozmowy z adwokatem, może być też tak, że ktoś będzie chciał, żeby było więcej ognia, ktoś będzie bardziej taki ciepły, otwarty na partnera czy partnerkę, a ta druga osoba będzie bardziej zamknięta, stonowana, stanowcza, więc no tutaj może być taki troszeczkę, <laughs> dlatego macie tutaj w radzie też tą piątkę buław, która gdzieś mówi właśnie o tym, żeby no, starać się łagodzić jakieś konflikty, tak? Czy nie wchodzić w jakieś konflikty, albo no, starać się komuś coś wytłumaczyć, czyli swoje racje jakieś, bo tutaj tak jakby te racje każdy miał i no, żaden z króli nie chce ustąpić, tak? Więc tutaj tak jest pokazana kwestia tego, że w relacjach może być troszeczkę ostro. Tak jak mówię, każdy chce o czymś decydować, każdy ma swój pomysł i no, jedna strona drugą niekoniecznie będzie rozumieć w tym tygodniu, więc może być troszeczkę taki konflikt.
Natomiast jeśli chodzi o singli, tak, jest szansa na poznanie kogoś, możecie poznać nawet więcej niż jedną osobę i też nie będziecie wiedzieli, z kim się spotkać, bo też możecie mieć jakiś taki konflikt lub po prostu nie do końca ta osoba może wzbudzać w Was zaufanie, tą, którą poznacie. Ale poznanie kogoś jak najbardziej jest możliwe. Pozdrawiam, cześć.